Jestem Kama, skończyłam polonistykę i przyjechałam z Wrocławia.
Dlaczego tu?
Bo byłam tutaj już wcześniej i spodziewałam się, że to będą dobre rekolekcje i póki co się nie zawiodłam.
Jakbyś tak powiedziała w paru zdaniach, o czym są te rekolekcje, o czym są dla ciebie?
Na rekolekcjach dużo rozmawiamy o rodzinie, o ojcu, o mamie. Myślę, że to nas może uczyć tego, kim mamy być w przyszłości, ale też pokazuje nam, może zmienić nasze spojrzenie na nasze rodziny, z których wyrastamy. Przed chwilą była droga krzyżowa ze świętym Maksymilianem, która była dla mnie bardzo mocnym przeżyciem. Dla mnie chyba najmocniejsze w ostatnich dniach jest Słowo Boże, to, które czytamy na mszy i w liturgii godzin. Zaskakujące jest to, że ono nie jest jakoś specjalnie wybierane. To jest to, co daje nam Kościół na te dni. Bardzo mocno mnie dotyka i trafia właśnie to opisuje dobrze moją sytuację. I to też jest dla mnie mocna rzecz. Jesteśmy w Harmężach, to jest wioska niedaleko Oświęcimia, w której w trakcie II wojny światowej był jeden z podobozów obozu w Auschwitz. Tutaj były stawy, były wysypywane również prochy więźniów. Dlatego też prawdopodobnie w tym miejscu znajdują się prochy świętego ojca Maksymiliana. Tutaj Franciszkanie mają centrum, ośrodek kolbiański i tutaj zapraszają na rekolekcje. A na sobie mam koszulkę z napisem Czarna Misyjna Franciszkańska Trzynastka. Jest to koszulka z pielgrzymki z Wrocławia na Jasną Górę, która doszła bodajże 4 dni temu tam. I jest to koszulka grupy franciszkańskiej, której patronami są ojciec Zbigniew i ojciec Michał, męczennicy. Chciałabym pozdrowić wszystkich, którzy oglądają ten filmik, zwłaszcza moją mamę. Znaczy ona go pewnie nie ogląda, ale i tak chcę ją pozdrowić. I chciałabym zaprosić wszystkich, którzy stawiają sobie trudne pytania. Dla mnie Harmęże to jest świetne miejsce, żeby znaleźć odpowiedź na pytania związane z cierpieniem. O tym, dlaczego ono jest i dlaczego druga wojna światowa się wydarzyła na przykład. I też jaki sens ma nasze życie w obliczu tego cierpienia. Ale też to jest świetne miejsce, żeby odpocząć. Dobrze odpocząć.